Na samym początku zaczęło się to wszystko od pierwszego listopada w Diamond Club. Przeszedłem eliminację. Na samym początku pięknie szło, dziesięć kilo, ale do tego momentu dwadzieścia dwa kilogramy już schudłem. No, postanowiłem sobie trzydzieści, więc to jest na razie taki etap końcowy, ale przy, na przykładzie mojej osoby jeszcze nie koniec jest tego odchudzania albo z metamorfozy.
Czyli będziemy ten wynik poprawiać.
Poprawiać, tak. Jestem poniżej setki, tak sobie postanowiłem, dziewięćdziesiąt pięć to jest takie minimum. Mi się wydaje, że dla zdrowia to telewizor i komputer to nie jest wyjście. Zachęcam wszystkich mieszkańców do tego, że teraz jest wiosna, szukać wiosnę, troszeczkę wyjść na spacer, rowerek, przygotować rowerek, wyjść z rodziną, poszukać no, pięknych teraz kwiatów, liści na drzewach i zachęcam do czynnego ruchu na świeżym powietrzu.
To jest impreza, która promuje w ogóle zdrowy tryb życia, sportowy, w zdrowym, w zdrowym ciele zdrowy duch, więc tutaj wszelkie te, te, takie, takie imprezy, które promują dobry styl życia, ruch fizyczny, co za tym idzie właśnie tężyznę, ale też i charakter, no, promujemy i chcemy, żeby to propagować wśród mieszkańców Przemyśla. Jest okazja każda inna, jest impreza w galerii, ale takie same imprezy odbywają się w innych miejscach. Tutaj akurat dzisiaj udało się spotkać w takim gronie Diamond, Diamond Club, który, który od dłuższego czasu już promuje, promuje tego typu spinning, jazdę na rowerze, która może być również w okresie zimowym bardzo dobrym panaceum na nudę, a przede wszystkim zastępuje to, co można robić dzisiaj już w dobrą pogodę. Nie trzeba się przeziębiać, nie trzeba ubierać się, wystarczy się spotkać w dobrym gronie, wymienić sobie humor i wzajemnie się nakręcać do tego, żeby promować zdrowy tryb życia.
Dokładnie to, co powiedział pan prezydent, zdrowy tryb życia to jest podstawa. Dzisiaj widać, daliśmy sobie radę z tym, promujemy to i staramy się uczestniczyć w takich imprezach, żeby to dalej wychodziło. No i byle tak dalej.
Ja jeszcze chcę powiedzieć, chciałbym powiedzieć, że to jest najlepszy przykład jest wtedy, kiedy widać, jakie są postępy dla, na przykładzie na przykład Tomka Sabowskiego, który w ten sposób schudł ostatnio już ponad dwadzieścia kilogramów. Zupełnie inny człowiek, szef naszej Komisji Miejskiej Sportu i Turystyki, który dzisiaj naprawdę może promować sport przez swoją sylwetkę, przez hart ducha, przez to, że no, jego charakter No, pozwolił mu właśnie na taką, na taką dobrą kondycję. On dzisiaj też jest innym człowiekiem. To jest facet, który, który przez to, że zahartował się w boju z tymi kilogramami, jest po prostu bardziej odporny na również ciosy polityczne. Także jest to dobre przygotowanie do kampanii wyborczej.
I, i motywacja.
Co w dniu dzi- dzisiejszym pan robi w Galerii Sanowej?
Jestem tutaj zaproszony y, przez Agnieszkę Gierulę i galerię tutaj Sanową na to, żeby troszkę przybliżyć dyscyplinę Strongman. Pokazałem tutaj trzy takie standardowe konkurencje. Fajnie się, fajna była zabawa, troszkę podźwigali wszyscy.
Czyli liczy pan, że trochę co niektórzy jeszcze bardziej schudną?
Y, Czy schudną, czy nie schudną? Liczę, że na to, że każdy będzie, spróbuje chociaż y, coś ze sobą robić i prowadzić jakiś zdrowy, zdrowy tryb życia. Zapisze się na fitness, bo to o to chodzi tutaj. Nie każdy musi dźwigać zawodowo, tak jak ja. Można chodzić na siłownię, można chodzić na basen, można chodzić, nie wiem, do sauny, cokolwiek z sobą robić, byle nie siedzieć w domu i nie oglądać telewizji.
Proszę opowiedzieć, co w dniu dzisiejszym w Galerii Sanowej się dzieje?
Cuda się dzieją. Dzisiaj mamy wielki finał Metamorfoz zorganizowany przez Diamond Club, czyli świetny klub pani Agnieszki, który zaoferował ludziom życiową zmianę.
I na czym to polega?
Na tym, że ludzie się poddali zmianie nawyków żywieniowych, zaczęli uprawiać sport, upiększyli się, zaczęli o siebie po prostu dbać. Dzisiaj będą na scenie, więc będziemy mogli się przekonać, że to wszystko było serio.
Czyli jednym słowem zapraszamy innych, tak?
Zapraszamy nieustająco. Myślę, że takich klubów i takich ludzi jak pani Agnieszka w Polsce brakuje. Poznamy też wiele osób, które pomogły e, tym wszystkim uczestnikom w tym, żeby czuli się ze sobą po prostu lepiej. I to jest najważniejsze i za to ja trzymam kciuki, dlatego też tu jestem.
Człowiek, jak to jest na tej wszystkim chodził, tak jest zebrany. Ja się pytam, czy to jest zebrane.
Czyli
Zebrane.